I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts.
Siema, siema ekipa, my już właśnie gotowi, spakowani i właśnie nasza przygoda zaczyna się tutaj. Zobaczcie jeszcze, jak jest jasno, w Holandii jest wpół do za 15 dziesiąta. No i słuchajcie, zaczynamy właśnie teraz przygodę. Ekipa jest spakowana, pokażę Wam. Tu proszę, Kacperek, zrób papa. Zrób papa. Tata nastawia nawigację. I cóż, zapraszamy Was na przygodę po Francji, a dokładnie ruszamy na Lazurowe Wybrzeże. Do zobaczenia później. Dobra, to zaczynamy naszą przygodę. Alan gotowy?
Tak.
Bobo gotowy? Tak. I jedziemy.
And fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
I plusy wjazdy w nocy. Po 15 minutach dzieciaczki śpią.
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell.
Pierwsze wrażenie z trasy, bardzo pozytywnie, oprócz płatnych autostrad, które na chwilę obecną nas już wyniosły gdzieś około 70 euro. Jeszcze została nam ostatnia płatna autostrada. Do miejsca docelowego mamy jeszcze około godzinki. To jest miejscowość Fréjus. No i co, no wyjechaliśmy za 15 dziesiąta. Wczoraj jeszcze jedziemy, dzieciaki w sumie spoczko, bo przespały większość trasy.
Mieliśmy taką dłuższy przystanek w McDonaldzie. No jedziemy dalej, także jeszcze mamy godzinkę. No pierwsze wrażenie fajnie, już jest górzysto. I tak bardzo zielono. Tak fajnie, bardzo ładne widoki. Dzieciaki też są dzielne. O, sobie jedzą kanapeczkę.
To ja mogę powiedzieć.
No powiedz coś tak.
My idziemy tam, gdzie jest Marcelek i to cię robi.
Tak, we Fréjus mamy kemping na 8 dób. W fajnej cenie znalazłam. Też fajna lokalizacja, bo jest tak po środku między wschodnią a zachodnią częścią całego wybrzeża. Także Lazurowe czeka, czeka, będziemy za godzinkę. Także zdam relację, to będzie też nasz pierwszy kemping z Eurocampu. Jestem też bardzo ciekawa, jakie warunki będą. To nie będzie namiot, tylko mamy domek wykupiony. I dołączy do nas moja przyjaciółka z rodzinką, także na pewno zdam relację, jak warunki na kempingu. Także do zobaczenia.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you
Słuchajcie, dojechaliśmy do Fréjus. Jesteśmy już zameldowani. Jesteśmy zakwaterowani na kempingu La Baume.
Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time
Pokażę Wam domek. To jest domek z Eurocampu. Są tutaj pokoje dwuosobowe. Już Wam pokazuję, jak to wygląda. Tutaj mamy tarasik. Czekajcie. Tarasik jest taki. Stoliczek. Tutaj mamy grill. Tutaj wchodzimy. I jest taki salon z kuchnią połączony. Proszę bardzo. Generalnie wygląda fajnie, jest czysto. Tutaj sypialnia. Tutaj mamy łazieneczkę. I tu przechodzimy dalej do drugiego pokoju. I tutaj mają dzieciaki swoje lokum. Tu mogą się zmieścić nawet dwie osoby, ale on jest na górze. I tutaj Bobek ma swoje łóżeczko. Wszystkie akcesoria dla dzieci są bezpłatne. Łóżeczko mieliśmy bezpłatnie, tylko trzeba też zamówić tydzień wcześniej. Tutaj mamy też krzesełko dla dziecka, też jest bezpłatnie. I mamy jeszcze wanienkę.
Także spoczko, spoczko wygląda. Tarasik, super. Super miejsce. Nie wiem, jak to będzie wyglądać dalej, bo jeszcze nie byliśmy na basenie. Także zaraz zobaczymy wszystko, jak to wygląda. Kuchnia też jest bardzo fajnie wyposażona. Szklanki, talerze, wszystko co potrzeba. Garnki, sztućce. Także naprawdę super, super. Czekam właśnie na moją przyjaciółkę, bo chcemy zrobić zakupy w Lidlu. <clears throat> Także pokażę Wam tak mniej więcej, jak te ceny wyglądają. No do lodóweczki jakieś na śniadanka, coś dobrego na wieczór. No i jakąś wodę, dla chłopaków jakieś piwko. Także see you. Zakupy zrobione. Pancia! Pancia! Pancia zakupy też zrobiła. Słuchajcie, już mamy zrobione zakupy. Z tyłu właśnie zapakowane autko. Chyba mamy wszystko kupione na cały tydzień. I co będzie? S'il vous plaît, consommez, merci.
Słuchajcie, nie, generalnie powiedziałam, że wszystko jest. Zaczynamy zabawę. Na zasadzie takiej, że alkoholu mamy w bród.
Tak, alkoholu mamy, jedzenia mamy na cały tydzień. Śniadanka będą jedzone. No, jeżeli chodzi o samą żywność, to no, jest tutaj duża jakość, tak, tych wszystkich produktów. Zaczynając, jak wchodzisz do sklepu, to masz od razu artykuły bio. Ceny, no ceny są no, wysokie, no nie ma co ukrywać. W porównaniu do Polski to są już ceny wyższe. W porównaniu do Niemiec.
Słuchajcie, no tak generalnie to chyba podobnie myślę. No są artykuły, gdzie rzeczywiście widać tą różnicę. Są artykuły zdecydowanie tańsze, także koniec końcem reasumując, tak jak spojrzałam na koszyk, to wychodzi praktycznie to samo. Słuchajcie, może minimalnie jest jakoś drożej, ale nie wiem, my nie mamy tak aż dużego porównania, bo to mówię, są pierwsze zakupy. Generalnie ja od razu, o czym pomyślałam, to o Korsyce, gdzie słuchajcie, tam zdecydowanie więcej płaciliśmy, więc ja się nastawiałam na te ceny takie francuskie, które my znamy z wyspy Korsyka, a tu tak powiem wam, że nawet mnie troszeczkę zaskoczyło, że jest taniej.
No rzeczywiście, są artykuły, które są tańsze niż w Polsce.
Ale tak.
Tutaj są artykuły, które są dużo droższe niż w Polsce, Holandii i Niemiec.
Także no słuchajcie, no jesteśmy na wakacjach, nie żałujemy sobie, tak?
Może tak, może po kolejnych gdzieś tam zakupach, no nie wiem, no generalnie teraz jak podsumowując, no to może trochę drożej, no. Ale szalenie jakoś nie chyba, co?
No drożej. No szalenie.
No wyjechałyśmy z koszykami, ja za stówkę 30, ale mamy naprawdę, słuchajcie, jedzenia na tydzień.
No cały koszyk, no cały koszyk.
Warzywa, owoce, jakieś tam troszkę słodkości, jakieś trochę takich półproduktów gotowych, żeby wiadomo nie tracić czasu na jakieś wielkie przygotowania. Słuchajcie, dla dzieciaków jakieś jogurciki, mleka, no generalnie jest wszystko na tydzień. No to
No ja wam, czekaj, pokażę wam. To sobie, no to mnie zaskoczyły właśnie takie półprodukty gotowe, które są do zrobienia do mikrofalówki, do piekarnika. No słuchajcie, no pizza. No za taką pizzę w Holandii muszę dać w Jumbo 7 euro. Ty ile musisz dać w Niemczech?
no tak z 4 muszę dać.
No a tu zobaczcie, dwójeczka. Dwójeczka, pyk.
Ale słuchajcie, to trzeba zaznaczyć, że to też nie jest taki byle jaki produkt, bo takie całkiem...
No też i wygląda jakościowo, nawet to opakowanie wygląda ładnie. No i dobra, i tutaj jakieś wrapy, no słuchajcie, ten wrap 2 euro, euro 70, tak?
Tak.
Tu później jakieś, dobra, to może nie trzeba się tym chwalić. Czekaj, właśnie tu miałam gdzieś te jeszcze takie, gdzie to mam? O, albo słuchajcie, patrzcie. W Polsce nie kupisz takiego croissanta. <laughs> Ile on? Euro 70.
No.
Nie no, ogólnie fajnie też spróbować sobie fajnych, ciekawych innych smaków. No i my tak będziemy robić. Także nie zabieramy wam więcej czasu. Zakupy jak najbardziej w Lidlu. Lidl się ogólnie rozwinął, jakby nie było. Można dobrze kupić. Nie tak!
To.
Jarosław, zobacz. Pokażę jeszcze wam, jak wygląda kemping. Jest po prostu rewelacyjny. Z udogodnieniami dla dzieci, super place zabaw, dwa baseny. Zaraz wam pokażę tutaj, jak się wjeżdża do tego kempingu. Od razu po lewej stronie mamy taki bardzo fajny placyk dla dzieci. A o, tutaj dalej macie, o nawet Jaro jest, zobaczcie, przejeżdża się troszkę dalej i można sobie umyć autko.
Fade to gray as you fade away. As you fade away.
Cena domku Komfort od 5 do 13 maja to koszt 850 zł plus opłata rezerwacyjna 160 zł. To była długa droga, także zbieramy siły na jutrzejszy dzień. Bądźcie z nami, bo czekają nas dni pełne intensywnego i ambitnego planu. A tymczasem, jeśli podobał Ci się materiał, daj łapkę w górę i subskrybuj kanał. Cześć!
I know you told your friend.